Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, za subskrypcję. Będę robiła czytanie dla wag na, na lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Rozkład będę robiła z talii Thelema Tarot. Dobrze, jeszcze troszeczkę potasujemy. Myślę, że wystarczy. I zobaczmy, co tutaj dla wag na lipiec. W przeszłości mamy pięć buław, teraźniejszość, trzy kielichy, przyszłość, as denarów, jak y, karta rada, dwie buławy, środowisko, otoczenie mag, y, trudność, cztery kielichy, jak pokonać królowa denarów, wynik, rada, as kielichów. Kurczę, macie tak przepiękne czytanie. Super. Na spodzie osiem denarów, czyli praca. O, siedem mieczy, może tutaj coś sprytnego, ktoś coś, coś wymyśliliście. A rycerz buław, pójście też za, za tym, co Was grzeje. Sprawiedliwość. No, myślę, że jakieś tu może wyrównanie też. Super sprawa. Tak. Dobrze, zaczynamy od przeszłości. W przeszłości pięć buław, jakieś tarcia, czy wasz, was wewnątrz tutaj jakaś walka jest, tak? Patrzenie na, na różne sprawy z różnych perspektyw. To wszystko może być w was, tak? Mogło się dziać, ale też może z innymi mieliście jakieś tarcia, tak? Ale też jakoś myślę, że też to Wam horyzonty poszerzało. Bardzo fajna energia. Co z tego wyszło? Różnie to może wyglądać, ale mamy tą energię w przeszłości. Natomiast w teraźniejszości mamy trzy kielichy, a czyli spotkania ze znajomymi, spędzanie miło czasu, radowanie się. Oczywiście dla nielicznych też jakieś może tutaj trójkąty, może kogoś coś poznajecie, więc też w tej energii też to się mieści. Ale tak jak mówię, dużo, dużo ra- radości i takiej spontaniczności. Natomiast w przyszłości as denarów, coś tu się pokazuje. Jakaś nowa, może to zaowocowało jakąś nową propozycją, jakimś nowym tutaj otwarciem czegoś, tak? As denarów myślę, że to zawsze z asami, ja je bardzo lubię, tym bardziej, że Wy macie dwa. A więc ja tam bym namawiała, żeby wchodzić w to, tak? Więc bardzo fajna sprawa, coś przed Wami. Czy to sprawa miłosna, bo jest tych kielichów troszeczkę, ale też Też, no, może być to innego typu, tak? To też właśnie mogą być związane z jakąś, z przyjaciółmi, z pracą, z innymi obszarami życia. Też jakieś właśnie spotkania, jakaś nowa tutaj propozycja. Natomiast karta rada, dwie buławy. Planujcie drogę, więc ja bym tu powiedziała, że te energie mówią jednak, żebyście się brali za te asy. Planujcie drogę, jak ona ma wyglądać, z kim chcecie iść w tą drogę, tak? Więc tutaj, żebyście zrobili plany, to jest istotne. Żebyście usiedli i przemyśleli, tak? Nie rzucali się od razu, ale plan tutaj jest ważny. Bardzo fajna wskazówka. Natomiast środowisko, otoczenie pokazuje się jako mag. No to kurczę, może tutaj ta osoba czarować. Miejmy nadzieję, że, że to nie tylko takie właśnie sztuczki, ale ta osoba jest naprawdę sprawcza, jest gotowa na wszystko, można powiedzieć, tak? Ona tu ma wszystkie narzędzia, mimo też, że może nie jest mistrzem w tym, ona po prostu wierzy w to, tak? Ona wierzy, ale dzięki tej wierze dużo rzeczy tej osobie naprawdę może się udać, więc też fajna y, energia. Chociaż tak jak powiedziałam, no też jest tutaj element, może być jakiegoś czarowania, tak? Dobrze. Więc dlatego może dobrze zrobić plan, <laughs> przemyśleć to wszystko. Natomiast jako y, trudność y, pokazują się cztery kielichy, czyli tu jest takie znużenie, zniechęcenie, może y, już taką sytuację podobną mieliście, może to już jest takie znowu to samo, znowu przez ten cały proces wchodzić, tak? Może Wam, no może nie chcieć Wam się, tak? A też może być taka sytuacja, że jakby tutaj jest ta okazja, przychodzi ten as kielichów, na tej energii, no zresztą tutaj też jest ten as kielichów jeden tutaj wyodrębniony. Przychodzi do Was okazja, a Wy po prostu, nie wiem, nie chcecie, nie uważacie, że jest wystarczająca dla Was, że nie jest wystarczająco atrakcyjna. Ale mimo wszystko wydaje mi się, że przy tych energiach, jak tutaj, jak się układają, że jednak warto chyba, chyba wejść, tak? Macie tutaj jak pokonać to, macie królową denarów. No, królowa denarów wdraża wszystko, tak? Jej się też wszystko jakby udaje, jest kreatywna.
Jest sprawcza, urzeczywistnia wszystko, więc jakby macie tutaj potencjał. Myślę, że ona mówi, żeby jednak wejść. Myślę, że ona też jest na tyle rozsądna i że potrafi to wejść w jakiś właśnie w coś, w taki przemyślany sposób, właśnie zaplanowany też, że to może też Wam pomóc, tak? Ale może to też być osoba, tak? Która właśnie na przykład do Was przychodzi z tym denarem, ten kielich, tak? Że to wszystko tutaj się łączy. I myślę, że jak ona, ta osoba pokazała się też tutaj jako królowa denarów, tak? Nawet gdyby to była ta sama, bo powiedzmy, że to nie musi być ta sama osoba, bo to też może być jakaś ważna dla Was osoba, która przychodzi przez inny proces, ale nawet królowa denarów w połączeniu z magiem, no to też pięknie, ponieważ ona to wszystko uziemia i jednak no, jest taką osobą godną, bym powiedziała, zaufania, tak? A to, że nie jesteśmy we wszystkich sferach życia mistrzami, to to jest druga sprawa, ale myślę, że ona właśnie nie będzie tylko czarowała i robiła sztuczki, tylko po prostu no, będzie coś tworzyła naprawdę, tak? Z taką odwagą. Więc myślę, że, że warto wchodzić w te asy. Macie tutaj też tego asa kielichów. Właśnie ważne, żeby jednak to serce tutaj, właśnie ten, to serce, żeby mieć też otwarte. Być może otwarte na tą osobę, na to, czy to na miłość, czy to na to, co ta osoba przynosi Wam w postaci tego denara, tak? Żeby mieć otwarty umysł i serce, bym powiedziała. I to może być bardzo fajne dla Was. Więc tak jakby tutaj e, podsumowując, myślę, że tutaj e, bardziej bym stawiała, no zawsze też to może, tak jak mówiłam, że tutaj jakiś trójkąt, coś, że może kogoś poznajecie nowego, też tak może być, tak? Um, może nie jesteście w stałej jeszcze relacji, taka pojawia się ktoś, czy jakaś nowa propozycja właśnie związana z biznesem, z Waszą pracą, tak? Czy tu jakieś właśnie, mówię, spotkania, które owocują właśnie jakimś takim nowym otwarciem, ale myślę, że i tak te wszystkie energie tutaj mówią, żeby, żeby planować, żeby zrobić sobie plan, żeby właśnie podejść z otwartym sercem, żeby otworzyć serce na ten, na tą propozycję, na ten kielich, bo tu ktoś Wam też to podaje, tak? Jeżeli to mówię, jest ta królowa, myślę, że to jest osoba godna zaufania. Nawet gdyby to była jej ta energia, to też myślę, że ona w dobrej wierze tutaj tego maga będzie wykorzystywała. Więc też można dzięki tej osobie dużo naprawdę zyskać, tak? Ponieważ ona też ma w sobie odwagę i też potrafi, potrafi właśnie to wcielać w życie, tak? Urzeczywistniać te plany, te, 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 te marzenia jakieś, te działania wspólne też potrafi urzeczywistniać i, i też stoi mocno na ziemi, tak? Więc tak jak powiedziałam, no w sumie bardzo piękna tutaj Wam się pokazuje energia, tak? Więc jeszcze tu, tak jak mówię, jakieś te niuanse musicie sobie sami dopowiedzieć, w jakiej Wy jesteście tej sytuacji, ale myślę, że to jest piękne czytanie. Więc tak wygląda czytanie dla wag na lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!